Cześć, siemanko, z tej strony agrokapi, witam was w kolejnym odcinku z FS22 na naszej polskiej wsi. W tym odcineczku zajmiemy się siewem zbóż po prostu ozimych. Oj, tu muszę, o, dobra. Po prostu oziminy siejemy i później sobie pobronujemy, więc w sumie już wsiadamy. O, pyk. Drzwiczki sobie zamknijmy. Dobra, elegancko, palimy. Palimy sprzęta, światełeczka. I teraz tak, bieg mamy. I lecimy sobie, jedno pole już posiałem. Teraz lecimy na drugie. Tylko dwa pola ozimin mamy w tym sezonie. Raczej więcej nie będę potrzebował, bo tak jakoś mi się wydaje, że te dwa pola w zupełności nam wystarczą. A jeszcze kurde, ten powiem wam, ostatnie terminy mamy, więc jedziemy tylko te dwa pola zasiejemy i po prostu prawdopodobnie już na zimę, bo nie wiem, raczej sprzedażę nagram i w sumie to będzie chyba koniec tego sezonu. Albo jeszcze zrobimy na szybko jakieś siano, ten, na kiszonkę. Tamtą łąkę, trawę sobie zetniemy i po prostu albo większość sprzedamy. Bo powiem wam, tą co mam w planach opchnąć po prostu już. Po prostu to ile tam dużo nie zarobię, ale można to sprzedać. A sobie można, wiecie, jeszcze tam narobić trochę jej z tamtej trawy, co mamy z tej łąki, bo tą łąkę też trzeba ładnie sobie ogarnąć. A siejemy tutaj, tak jak mówiłem w poprzednim, czekajcie, ja sobie tylko coś zerknę. Czy ja na pewno nie, żebym nie zrobił błędu. Tak, pszenica, jak widzicie, to pole już posiałem. I teraz będziemy siali sobie jeszcze na tym polu. Tutaj będzie kukurydza. A na tych dwóch polach to w sumie jeszcze nie wiem, co posieję. Jakoś nie myślałem, pewnie jakiś owies albo coś tak klasycznie raczej. Myślę, że z 10 minutek sobie posiejemy i pojedziemy sobie wałować. Dobra, rozkłada się, rozkłada się, dobra. Teraz tak, tu robimy tak i teraz jakim biegiem, kurde, nie pamiętam. Wjedziemy sobie od tej strony. Posiejemy sobie od razu, lecimy całą. Posieję sobie tak jak tamto pole siałem, czyli lecimy całe dookoła. A później, bo wiecie, później posianym można jeździć, a po takim świeżym, zagregatowanym to raczej nie powinno się jeździć, ponieważ później zostaną takie ścieżki, takie brzydkie, wiesz, ślady i to wszystko może w zboże tam nie wzejść w ogóle. Więc raczej powinno się, wiecie, od razu Posiać. Bynajmniej u mnie tak się często robi po prostu, że się, wiecie, obsiewa wszystko dookoła. Chociaż tak nigdy nie siałem, tak w farmingu, kurde mijaka to zrobiłem, zawsze sobie poprzeczniaczki na koniec wyjeżdżałem. Ale tak w sumie, znaczy ostatnio, no jak sobie przygotowałem tutaj save'a, to kurde tam patrzyłem i tak posiałem i mówię, kurde jak fajnie, bo wiecie, tu sobie jadę, później nie zostają mi żadnych mijaczków nie mam później, bo sobie już wiecie, dojadę cały poprzeczniak i jest kurde elegancko. Tylko kurde tu się wiecie, zawrócić z tym. Ten siewnik też już miałem sobie ścieżki robić, ale powiem wam, że tym poznaniaczkiem to się nie da ścieżek robić. Mi się nie podobają z niego ścieżki, bo wychodzą, wiecie, powinny być węższe, bardziej one są takie, wiecie, jakbyśmy normalnym siewnikiem, takie grube ścieżki. I praktycznie on zamiast siać, to same ścieżki robi, to osobiście to wiecie. Mi się to w ogóle nie podoba. Wygląda to, bym nawet powiedział, że jest masakrycznie. Więc po prostu nie będziemy się tym na razie bawili, ale jak zmienimy już siewnik, to pewnie ścieżki będą na 100% robione, bo jednak powiem wam, w tych ścieżkach to się fajnie jeździ. Dobra, i w sumie pojedziemy sobie jeszcze raz, bo tam w sumie też przyszykowałem się do ścieżek i sobie tak posiałem, a wyszło tak, że ścieżek nie porobiłem. Dawaj. I ogień. Ścieżek nie porobiłem tam, bo się po prostu niezbyt dało tych ścieżek zrobić. Bo po prostu wyglądało to, bym powiedział, nawet paskudnie. Jakby to panowie tutaj zasiać i panie. Zimno, kurde, już 16 godzina. Ale zobaczymy jak to... Wiecie co, jeszcze raz, bo tutaj tak, kurde, z tym nawracaniem. O, pyk. A tak to będzie chociaż fajnie jeździć, jak sobie tu przelecimy. Jeszcze raz. I będzie elegancko. No, z 10 minut, tak mam nadzieję posiać. Fajnie jakbym zdążył to posiać. Bo resztę to bym sobie... O kurde, te krzaki, muszę sobie kamerkę zmienić. Pyk. Już nie ma ujęć z drona, tylko już normalnie. Kamerka na głowie i ogień. Kurde, to powiem wam, z tą jesienią to masakra. Tu kukurydza jeszcze widzę, sąsiady nie kosili. My w następnym sezonie też, ale u nas na kiszonkę kukurydza będzie szła, bo już muszę po prostu, już postanowiłem, że tak będzie, już mam nawet ugadane tam z sąsiadem.
O ten ciągnik, bo rozmawiałem z nim, powiedział, że bez problemu mam dzwonić kiedy chcę, bo ile ja tam mam pola, mówię do niego, że ile mi tam zejdzie, z pół godzinki maksymalnie. I będzie git i mogę mu oddawać, bo on wiadomo, on ma jednak większe hektary. Powiem wam, że nawet nie wiem, czy to nie jest jego pole czasem. Ta kukurydza. Nawet nie wiem. I będzie, powiem wam, fajny odcineczek. W końcu sobie nowym sprzętem jakimś pojeździmy. Tutaj, kurde. A nie, no myślałem, że mijak, ale nie widzę, powiem wam tak. Muszę się poprawić na moim fotelu. Nie wiem, jak z tymi dźwiękami, wiecie co? Podgłośnię sobie dźwięki. Tu, gdzie były te dźwięki? Tu, ta. Głośność pojazdu sobie damy może na 60. Może i tak będzie lepiej. Bo tak, kurde, nie słyszałem w ogóle tego nawet ciągnika. To tak też, wiecie. Słabo. Przecinamy się, przetniemy się na środku. Ja to zawsze lubiłem sobie ładnie. <coughs> Wow, ale mi grę ścięło. <coughs> Ale nie no. Jak znowu będzie to samo co ostatnio. Jak mi znowu grę wywali, to znowu będę musiał wycinać, docinać i takie tam. I powiem wam, już coś mi gardełko już. Chrypki dostałem. Zaraz będę chory. Ale kurde. Tak to jest właśnie z tą pogodą. No. Ja pierdzielę, jak mi już zaczyna to denerwować. Klikam mu raz przycisk, a tu się 10 razy zmienia. Trochę nierealnie, bo z opuszczonym siewnikiem do tyłu raczej tak się nie powinno jeździć, ale no... Nikt tego nie widział, co nie? Nie widzę, powiem wam, tak mi cień pada, że no muszę tak jeździć, bo po prostu nie widzę ze środka, czy dobrze jadę. A jeszcze oczy mnie nawalają, to już w ogóle nic nie widzę. A przed kompem to już w ogóle jakaś porażka siedzieć. Ale to damy radę. <laughs> Ile mamy czasu? Nie wiem, jeszcze trochę posiejemy. Z połowę pola może zasieję. Tutaj ten kawałek skończę. I troszeczkę mi zostanie tam, nie będę już tego, bo chcę też troszeczkę tam pobronować tego. Zobaczyć, jak to będzie. No, chyba że przyspieszymy. No i podnieś się, czemu ty nie podnosisz? Ja ci klikam, ty nie chcesz nawet podnieść. Pompa nowa, a tu nie podnosi. I ogień dawać na tłoki. Tak ten cień do kitu trochę pada. <clears throat> Kurde, jak mi rypie gardło. I oczy, masakra.
Jeszcze troszeczkę, kurde, połowę odcinka se posiejemy, połowę pobronujemy i będzie elegancko. Tak powiem wam, że przystawiałem się ostatnio do zakupu jakichś wałów, bo w sumie przydałyby się lepsze to niż brony, ale bronami też można przelecieć w sumie. Takie nawet wiecie, podwieszane, może nie za duże, bo ciągane to nie wiem, czy się uda. Nie, raczej wątpię, że mój sprzęt se z tym poradzi, bo jednak na takie większe, no nawet takie wiecie, co mają trzy te takie wały i na kółkach, to raczej wątpię, że se niestety moje ciągniki mogą z tym nie poradzić, ale też te pola u mnie to wiecie. To niby niektóre to płaskie, niektóre to... Czy nawet w sumie chyba nie wiem, żadnych płaskich pól nie mam. Wyszedł tu mijak czy nie? Ja pierdzielę, nie wiem, nie widzę. Cofnę sobie, bo wydaje mi się, że powstał mijak, ale nie wiem. Wezmę to na raz. Do kitu się rozcięłem, tak to powinno się raz przy razie i się nie rozcinać się. No nie widzę, no. Jeszcze te mówię, oczy tak mnie rypią, że w ogóle nic nie widzę. A tu jeszcze tak do kitu w tej kabinie się jedzie i ten cień tak pada. Dobra. Dawaj do tyłu. Ale schodzi tego, powiem wam, ziarna trochę. I dobrze, bo lepiej niech schodzi niż wiecie, tak jak to czasami jest, że się obsieje na jednym 20 pól. To wolę, żeby schodziło, niż w ogóle nie schodziło. Tak to chociaż fajnie można, wiecie. Zużywa się trochę tego, a nie. Tankowałem 60 do pełna. I już mam, kurde, połowę baku. Piernicze. No może nie połowa, ale tak wiecie, tak kurde, prawie połowę. To już dosyć mocno wpiernicza to paliwo. Skończę to i będzie no z połowa baku na pewno będzie, jak skończymy to. O, znowu się grę. Wiecie co, ja sobie zrobię taktyczny zapis, żeby nic tutaj się nie stało, bo wiem, że tak może się niestety zadziać. I w sumie dokończymy tam, przeciągnę trochę to sianie, ale przynajmniej będę miał skończone, już nie będę musiał się denerwować, tylko pobronuję i elegancko tam będzie trzeba jeszcze zatalerzować. Zaorać, no kurde, no mamy trochę tej roboty, ale no niestety nie ze wszystkim mi się uda wyrobić. Dobra, opuszczaj i ogień na tłoki. Pod tą górkę tutaj mówię, pod te górki to wątpię, żeby jakieś muszę sobie wały takie podnoszone, znaczy zawieszane kupić i może jakoś, wiecie, jakoś to sobie poradzę.
Bo tak to jakoś sobie nie wyobrażam. No chyba, że już nowy ciągnik, ale raczej na razie jeszcze się nie zbieram, żeby zakupić nowego ciągnika, bo to jeszcze trochę, no jeszcze się Zetorem nie nacieszyłem. A nawet czekajcie, kiedy ja Zetora kupiłem? Nie pamiętam nawet. Muszę teraz też te maszyny poogarniać, to nawet nie będzie zbytnio jak kupić ciągnika, bo teraz ważniejsze będą maszyny niż ciągnik. I też później wymianka tego wszystkiego, tych agregatów, tego wszystkiego pod większy sprzęt. Na pewno 60 zostanie z nami na zawsze. Bo nie chcę jej sprzedawać, chcę ją taką zostawić, taką wiecie, ikonę serii po prostu. Że ona jest od samego początku do samego końca. No jedziesz, jedziesz, dawaj. O, tu w miarę się da jechać, tak do góry. Trochę mój czas nagięłem, który chciałem wykorzystać sobie do bronowania, ale spokojnie wszystko sobie jakoś poradzimy. Najwyżej nie pobronuję, ale bronowanie to wiecie, szybsza akcja niż te siewy. Ale już mamy elegancko skończone, chociaż nie będę musiał się z tym o kurde, mogłem sobie przez sąsiada tam gospodarkę wyjechać. Nie będę musiał się chociaż z tym pierniczyć później, z tym sianiem poza odcinkiem, jeszcze pozapominam i tyle będzie z tego. A tak to elegancko i sobotni odcineczek będzie i to nawet fajny w sumie. Nawet fajny będzie. Ciekawe ile w ogóle sezonów ja już tu przegrałem. Niedużo chyba. Z 4 może? Bo tak jakoś nie czuję w ogóle, znaczy nie czuję. Cały czas czuję po prostu, że jest zima i cały czas po prostu jest nowy sezon. Że wiecie, wszystko cały czas od początku jakby zaczynamy. Tak cały czas tą jesień i zimę cały czas mi jakoś to mam w głowie, że cały czas jest ta zima i co odpalam grę? O, sorry panie, kierunka nawet ci nie wrzuciłem, że skręcam. Cały czas mam w głowie, co wchodzę, mówię wam właśnie, cały czas jest jesień albo zima. No tak nie wiem, nie mam pojęcia co to. Ale czy ja tu zjadę z tym siewnikiem? Tego też żebym nie przemyślał. Ten zjazd tu trzeba naprawić, bo to trzeba tu zrobić porządnie, bo to powiem wam, tragedia z tym. Dobra, tu niech se stoi, nie będę tym nim wjeżdżał nigdzie. Gasimy naszą kabarynę, drzwiczki sobie możemy otworzyć. Zamkniemy, bo to nie wiadomo. Lecimy do naszego sprzęta porządnego, większego. Też drzwiczki sobie możemy machnąć. Dobra, zamknijmy, żeby nikt nam tu nie wlazł. Palimy. Ach, ten to ładnie gada.
Podnosimy brony i jedziemy. Światełka. Szkoda, że koguta w nim nie mam. Ale coś może sobie pomyślę, żeby go dołożyć. Tym to można. A pomalutku, co ja się będę śpieszył, czwóreczka. Chociaż powinienem się śpieszyć. Dawaj ogień. Fajny ten zetorek. Nigdy w sumie jakoś do tych zetorów rzadko bardzo takimi zetorkami jeździłem, a tutaj ten to mi się tak spodobał, mówię wam, jak nigdy. Aj, mam nadzieję, że się nie będzie kurzyło. Tylko jak to zabronować? Poczekaj tam. My to sobie... Dobra, bo tu jakiś kumpel nasz jedzie, my to sobie w górę polecimy z tym. Tak, ło. Dobra, i teraz tak, trójeczką opuszczaj. Światełko gasimy. I ładnie, kurde. Zapierniczamy tutaj, to robota idzie. Tak ładnie to zrobimy. No a podniosę tu te brony, żeby to ładnie porozciągać ten. Później jeszcze tak sobie w bok przejadę. Myślę, że będzie ładnie. Tu powinienem sobie zawracać, ale no. Albo sobie będę zawracał, bo to jednak czasu trochę marnuję na tym takim podnoszeniu, zjechaniu. A tak to wie, to szybka akcja będzie. I tak, tu to mówię wam, tu to jest chwila, moment. Akurat to zrobić. Bo co to jest tutaj w chwilę pojeździć? Nie no, tu muszę... O, żebyśmy słupka nie skosili. Jak to ja mam w zwyczaju. Panie, bo zaraz będzie po słupku. A jakoś nie chce mi się wstawiać po raz kolejny kolejnego słupka. Albo głupka zgrywać, że to nie ja. Bo sąsiad już zna te sztuczki, to już niestety go nie przechytrzę. Nie wiem, czy za szybko w sumie nie jeżdżę. Ale w sumie chyba nie. No dawaj do tyłu, bo tu nie ma czasu. To jest porządna akcja. Dawaj jeszcze raz do tyłu. Aj, nie ten bieg. Dobra, brony już można pyk w dół. Opuściły się, opuściły. I lecimy.
Jest po prostu tak, jak powinno być. Jest ideolo. No nie pojeździmy sobie długo z bronami, bo jednak większość odcinka zajęły nam siewy. Ale zawsze takie chwile jeszcze można se pojeździć. Nie będę musiał chociaż sam robić tego później. Tak to mi potowarzyszycie jeszcze te parę chwil. No do przodu, przecież ci klikam ten bieg, a ty nie przerzucasz, masakra już. Trochę mnie to irytuje, naprawdę już. Ale to niestety z tym panelem nic nie zrobię. Już po prostu ma swoje lata i przyciski się już po prostu rypią. Tego kanciaka, kurde, tu wyrabiać to jest masakra. Powiem wam. Cały czas w inną stronę jeżdżę. Ale ładnie będzie. Luksus. W sumie cieszę się, że tu łąki już nie ma. Bo z tą łąką to tu były same problemy moim zdaniem. A tak to pole to jeszcze jakoś w miarę się uda. Chociaż ta łąka też w sumie nie wiem. Dla mnie pole to bardziej to odpowiada na przykład. Tą łąką, żeby tu ładnie wygrabić, to wszystko poprasować, to się męczyłem, a tak to raczej już tu łąki nie będzie. Bo po prostu nie leży mi ta łąka tutaj. O, tu to będzie luksus robota. Pyk, zawracamy tu na polu. Opuszczamy i ogień. Fajnie, kurde, robotka idzie, nie ma co gadać. O to chodzi. I zostanie mi jeszcze do zrobienia reszta. I myślę, co tu dalej, czy już przewijamy, czy jeszcze mam jakąś robotę. Tą łąkę nie wiem, czy jeszcze. O Jezu. No i znowu mu puściłem gaz. Klikam mu. Chcę mu przytrzymać gaz, bo już mam nadzieję, że się zmienił. W głowie już zapisane, że już zmienione, jak kliknę, a tu wcale się nie zmienia. Ajajaj. Z tą niestety nie ma jak to nagrywać odcinek o 23 prawie. Piątek wieczór. <laughs> Odcinek na jutro. Ale no niestety taki ten tydzień jest zwariowany, że czasem już myślałem, że i tak już czwartek się bałem, że w ogóle odcinka nie będzie. Dzisiaj też w sumie mówię, nie, no nie ma szans, że na sobotę rano nie wstanę na 100%, żeby nagrać. Mówię, no nie, no nie, pewnie nie będzie, ale już się zebrałem dzisiaj. I kurde, lecimy. Łopanie, 17 już prawie w grze wybiła, a u mnie 22:38. Dobra, został taki klineczek.
Już was nie będę tym klinkiem zanudzał tutaj wyrobieniem, bo to sami widzicie, jak to wygląda. Jeżdżę w tej z powrotem, więc tak, podnosimy, zgasimy. I jak wam się podobało, możecie stawić łapkę w górę. Ja życzę miłej soboty i na razie do następnego. Trzymajcie się, cześć.